Siemaneczko, z tej strony evorio. Dzisiaj troszeczkę pobawimy się w questy. Tutaj mamy pogadaj z Tasul. Jeżeli dobrze czytam, Tasuil. Jeszcze lepiej. Gadamy z psem. To jest w ogóle, nie wiem, jakiś zjarany świat czy coś. Nie dość, że gadamy z psem, to w poprzedniej misji... Co tu jest? Pylony muszę zniszczyć. W poprzedniej misji musiałem nosić jakieś wino, żeby nikt mnie nie zauważył. Takie cuda w ogóle, albo musiałem jakieś jajka zbierać czy coś. W ogóle questy tutaj, jak niektóre wykonuję, to naprawdę takie jest. <laughs> Ha, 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 nie, pogram więcej. A, to to są nasze pylony zbierające. <laughs> What the fuck, jestem bardzo dobry w kolorach. To jest żółty i niebieski. Bo tylko taki widzi, tak? Gadający pies, nie no. Chociaż i tak by, była jeszcze lepsza misja, gdzie babka kazała nam się zjarać i wchodzić do snów. <clears throat> Byliśmy we śnie, to mieliśmy, że tak powiem, taki czar, że mogliśmy się przemieniać w praktycznie, no może nie dowolną, ale we większość ludzi mogliśmy się po prostu wcielić, przemienić. What the fuck. <clears throat> Co to jest? Mhm. A i co? I musimy walczyć. Bez buffów. A jak żeby inaczej. <clears throat> Co? Ten pies myśli, że lubimy być jego przydupasem. Tak być nie może. Ale powracając do questa o zjaraniu się i byciu we śnie. No i żeby wejść w ten sen, musieliśmy chyba jeszcze wejść do jajka. Więc tak to wyglądało. Co to tam coś walczy jeszcze? A, to inwazja tam się szykuje. Weszliśmy sobie do jajka, przemienialiśmy się. I okazało się, że w tym śnie jest y, taki gościu, który jest synem... What the fuck? Który jest synem lorda.
I on wszystkim tam, ja jestem synem lorda, coś tam, coś tam. I do wszystkich kobiet, no to chodź na małe co nieco. Jak się nie zgadzała, to ją zabijał. Och. To tak w skrócie w sumie, nie? I on tam coś rósł, później się w bestię zamieniał i tak dalej. Takie, takie różne snowe, powiedzmy, zjarania, których człowiek normalnie by no, nie ogarnął. A we śnie, jak to we śnie, wszystko jest możliwe i, i nawet sobie nie zdajemy często sprawy, że przykładowo jest jakaś postać, a za chwilę jest ona postacią inną, ale nadal mamy w głowie, yy, że tak powiem, wiemy, że to jest nadal ta sama postać. Chcę uniknąć walki, bo nie chcę mi się walczyć. Chcę jak najszybciej wbić te dziesięć procent. Jak widzicie, już mam dziewięćdziesiąt procent i pięćdziesiąt dziewięć. Tu musimy oddać kościocha. No to lecimy. Jak na złamanie ryja. <laughs> To jest epicki quest, no nie? Niech ci będzie. Psino. Dobra, tamtędy może nie, bo... A może chyba właśnie tak. No co to jeszcze? Ja myślałem, że boss, bo troszeczkę większe to, ale nie, to jakiś zwykły mobek oszołomek. Dreadclaw Scorpion. To inwazjoniści. Inwazjurze. Co ty gadasz, psie? Nie, usunąłem sobie z tego czatu to, co mówią N P C-ty, bo chyba coś nie w tę stronę idę. Nie, no dobrze. A, bo tam mam po prostu questa, którego, którego nie mogę zrobić, bo mi na mapie pokazuje, że nie ma. I tyle oto expo dostaję za te questy. tysiąc kafla. I o dziwo, questy, które miałem powiedzmy na poziom y, pięćdziesiąty trzeci, pięćdziesiąty czwarty, pięćdziesiąty piąty dawały tysiąc czterysta, czyli jeszcze więcej niż, niż te tutaj nasze, y, na pięćdziesiąty dziewiąty. <clears throat> A one są na krainie.
Well met.
Gadamy z nim, odblokujemy portal. Co jest za mną? Gdzie to poszło? O, to mój ogon, ha, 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 to był mój ogon, ale durny. Tak, i to jest ten quest, którego nie mogę zrobić. Kill Overseer Kask. Jakoś tam język se połamie, gardło se wyłupie. Dlatego zajmuję się tylko tym questem.
We will find victory.
Ciągnę go sobie ładnie. A, nie to. Nie trafiłem w W. Trafiłem w E. A w sumie czemu ja sobie tego nie odznaczę, nie? To jest ten.
Nie ten. To ten. A, to w jakiejś inście pewnie będzie. Carnage. Nas nam quest Carnage. Dobra. Co znowu mamy się z tym? Ale on jest tu. No, gdzie tu logika jest? No tak mi się zdarzyło też w jednym questie. Miałem znaleźć jakiegoś tam Revrana, Ravena, kogoś takiego. Yy, I miałem do tego, yy, żeby go znaleźć, yy, miałem takie urządzonko, które mi powiedzmy pikało yy, ileś tam razy. Od jednego do ośmiu. I im bliżej byłem, tym właściwie więcej razy pikało. What the fuck, dwa piesy. I think I like you being my side. Dobra. O! Zniknął. What? Yep, yep. Oh, <laughs> to fool people that I'm... What the fuck? Ten pies jest... No, naprawdę. Co to jest za quest? A ogry, ja przy tym orgię. Mistyczną solą musimy oczyścić ogry. Kurde, miałem tu jednego takiego questa, gdzie musiałem y, przygotować rytuał. I to był quest na czas. Miałem chyba na to troszeczkę ponad dwie minuty. Ale quest był e, może nie tyle co trudny, co troszeczkę, e, że tak powiem, no co jest? A, czterdzieści procent życia musi mieć. E, było to tak, że jak świecą się normalnie quest itemy, to tam y, świeciły się powiedzmy dwa, dwa się świeciły. I co ja musiałem zrobić? Musiałem kliknąć jeden z nich, oczywiście ten prawidłowy, i w, następnie ten drugi, czyli powiedzmy y, mamy coś tam i musimy go włożyć do czegoś tam. <laughs> Jak, jakbym to opisał. No mamy, powiedzmy, był tam węgiel chyba. Trzeba było go do kominka, no ale wiadomo, quest czasowy to się nie patrzy, co się bierze, klika się co lepsze. Chyba robiłem go trzy razy. A to dlatego, że za drugim razem yy, nic nie było już podświetlone. Yy, I czemu? Czemu? Ja czekam, czasu mam powiedzmy jeszcze parę sekund, czekam, czekam i nic, dupa jest. I quest failed, patrzę się, jakoś tak zdziwiłem. No dobra, robię jeszcze raz, no bo to był story. One dość dużo expa dają. No i czasem przedmioty jakieś też wypadają, więc... Właśnie, ja dostałem A, to jest na sześćdziesiąty, no to sorry, nie założę tego. Kurde, ja go zabiłem, ups, zapomniałem. Yy, był ten quest story. Aha, dobra, już wiem, o czym mówiłem. E, bo będziemy musieli z wami walczyć. Okazało się, że po prostu trzeba było na sam koniec pisać komendę slash pray, czyli coś takiego. I gościu mi się modlił. Miałem się... No i wyszedł z animacji. Bo miałem się pomodlić za gościa, bo to był jakiś rytuał uleczenia. No i kurde, ja tego nie zrobiłem. O tu questów od zarąbania. Tylko teraz go nie zabij, bo będzie smutno. Questów od zarąbania. Nie patrzyłem za, za bardzo na to. No i co? Zostało mi jeszcze troszeczkę czasu, no bo się pośpieszyłem tym razem i, i te wszystkie czynności już no troszeczkę powiedzmy bardziej... Oj, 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 bo go zabijesz, ziomek. Powiedzmy bardziej ogarnięty w tym questie już. Bo to wiadomo, już mm, dwóch przyjdzie. Zobaczymy, może jeden odejdzie. Dobra, uciekł. No i taka to historia tego questa. Fajnie, fajnie to wyglądało, bo jakby rzeczywiście musieli, musieliśmy coś przygotować i tak dalej, jakiś rytuał. Fajnie tak jakby powiem z boku wyglądało. Tu przynoszę, tu zanoszę, tu to teraz. Tak jak w kuchni dosłownie. A ty już nie bij, ty już nie bij. Dosłownie jak w jakiejś kuchni czy coś bym był. Był też taki quest, że musiałem zmienić się w szczura i przegryzać kable. To też był fajny quest według mnie. Chociaż wiem, że niektórym się on nie podobał. Ale według mnie quest był w pytkę, że tak powiem. Dobra, tu będzie trzech, nie, nie chcę mi się walczyć. Chociaż wiem, że szybciej pewnie bym ich pokonał, niż, niż tu się bawił z tym wszystkim, ale... Ale bo to ja jestem, ja to muszę po swojemu. Bo to się nie zrespił żaden dziadu magiczny, mosiężny. To lecimy do następnego pointa. Jeszcze dwóch nam zostało, to co tam? Magiczna sól oczyści wszystkich. Kolejna inwazja. Mhm. Live Stronghold. Oj. Oj. You're dead. Z takiego dystansu? Ło. No to masakra. A, to jest jakiś ten. sześćdziesiąty drugi level. Jakiś boss, coś takiego. Maksymalnie jest sześćdziesiąty. Dobra, soul łuknęliśmy się.
Bufki, o których często się zapomina. I co zauważyłem, nawet na Warfrontach bufki mi... E, zdejmują mi bufki. I masz po dupie ból. Ból ogry. Ból dupy. I nie, jeszcze dziesięć procent. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Już można. Zamień się w, w co to w ogóle? Grateful Ogre. Ale, ale to brzydkie. Hopsasa, kopa w dupę i w czoło! Jak widzicie, nawalam ciągle jednym klawiszem. I teraz większość ludzi stwierdzi, no kleryk to jest coś takiego rzeczywiście jak palek, tak jak mówiłeś w którymś tam odcinku, że dwa skille naraz. Troszeczkę może być to prawda. Co to? Oj, ludzik, pamperek. I uciekniemy sobie. Stun i lecimy. Dlaczego używam ciągle tego skilla? Bo jest to skill, który zadaje mi, zadaje troszeczkę mniej obrażeń niż powiedzmy to. Widzicie, tu dwa siedemset, tu trzy kafla już. Ale leczy mnie on. Jestem przeciążony. No, S M S mi doszedł, fajnie. No i wracamy do tej oto krainy nienawiści. No to ja może już się z wami pożegnam. Nie będziecie patrzeć, jak chyba idę. Aż tyle, to będzie za długo dla was. Ja, ja wiem, ja, ja znam, ja poznałem sekrety YouTube'a i wiem, że dłużej niż pół godziny ludzie nie są w stanie oglądać. Tak, to jest sekret. Więc ja się z wami żegnam w tym czasie, jak biegnę i jak epickie mounty latają przez świat. Wiem, że mam słabego mounta, ale mi się nie chciało po prostu kupywać. Znaczy nie stać mnie, jeszcze mam tylko tu pięćset platyny, a zbieram na Rexa. Więc ja się z wami żegnam w tej epickiej scenerii, papa moi przyjaciele, wędrowcy świata i tak dalej. Hej!
Tylko nie koniec odcinka. Fusra subscribe. Mój ziom.